Mogę jedynie powiedzieć, że jak byłem nastolatkiem, to byłem ofiarą samogwałtu, no ale kto nie był. I w tym programie można przeklinać?
Będziemy pikali najwyżej.
Pikali. Liczba wyrazów na K, na H i na wypier, która padła w trakcie czytania tego rozdziału, była no, kolosalnie duża. To jest ten moment, w którym na samą myśl mam ciarki. O, to jest coś, czego nie jestem w stanie zagrać. Kimkolwiek jesteś, to jeśli kiedykolwiek spotkam cię na jakimkolwiek planie, to to, że ja ci nie podam ręki, to będzie najmniejszy problem za to, co ty zrobiłeś tej dziewczynie.
Dzisiejszy specjalny odcinek chciałbym poświęcić czemuś, czemu poświęciłem niespełna rok mojego życia. Pierwsze egzemplarze książki Otwórz oczy są już w waszych domach. Wysyłacie zdjęcia, wysyłacie opinie. Piszecie, że książka otworzyła także wasze oczy. Bardzo wam za to dziękuję i zapraszam na wywiad z pierwszym czytelnikiem książki Otwórz oczy.
Jezu Chryste, ludzie! Boże, rok życia poświęciłeś na coś takiego? Ludzie, pani... Ja mowę odbieram, jest losowe zdanie. Podczas seksu z klientem Natalia nie czuje podniecenia. Kto w ogóle pisać seks i jeszcze z błędem bez X, bez K? Sytuacja jest okropna ta książka, z grafomaństwo. Za dużo ryterek to jest po pierwsze. I jest to okropna rzecz. I jeszcze najgorsze, że napisał bzdury, rok z życia zmarnował i mnie nabazgrał coś na samym początku. Ludzie, mój egzemplarz jest zrujnowany.
Od tego momentu już na poważnie. To książka, która, myślę, że mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, wywołuje wiele różnych emocji. Ciekaw jestem, który z rozdziałów wywołał u ciebie złość.
Myślę, że była to, nawet złość to jest bardzo lekko powiedziane i wydaje mi się, że w tym programie można przeklinać?
Będziemy pikali najwyżej.
Pikali. Dobrze, tak tylko na przyszłość wolę się dowiedzieć, bo liczba wyrazów na K, na H i na wypier, która padła w trakcie czytania tego rozdziału, była no, kolosalnie duża i to był rozdział o Sabie, bo ja dalej będę o niej mówił per Saba, o jemeńskiej dziewczynie, jeśli ktoś nie wie, która była prześladowana i to jest też bardzo delikatne słowo, tylko dlatego, że miała na imię Saba.
O matko. O Sabie.
I to jest też niesamowite, bo teraz sobie zdałem sprawę z tego, że mówię o tym w czasie przeszłym i czytelnicy chyba nie będą wiedzieli, co się stało jakby z naszą bohaterką i nie zdradźmy tego do samego końca. Natomiast ja byłem przepotwornie smutny, zdenerwowany bardzo na to, w jaki sposób ona była traktowana tylko ze względu na to, że ma śniadą, piękną cerę i na imię Saba. I chyba ten moment, który to był już takie straszne apogeum tego wszystkiego, to był czas, kiedy Saba opowiadała o tym, że przez moment tam grała sobie w jakiejś roli drugoplanowej, czy nawet trzecioplanowej w jakimś polskim serialu i była, tak, statystowała dokładnie i była tam rzeczywiście na planie razem z jakąś tuzą polskiego aktorstwa, której ty w książce nie zdradziłeś, kto to jest, ty znasz nazwisko.
Statystowała, tak. Ja znam nazwisko, ale no z grzeczności
Ja nie znam, tak, więc kimkolwiek jesteś, to jeśli kiedykolwiek spotkam cię na jakimkolwiek planie, to to, że ja ci nie podam ręki, to będzie najmniejszy problem za to, co ty zrobiłeś tej dziewczynie na tym planie. Także, żeby było jasne. Mam nadzieję, że z ciebie wyciągnę, kto to jest, żebym był w stanie cię znaleźć, na ciebie polować. Dlatego, że jakby skala rasizmu, która jest związana wyłącznie z imieniem i tego, co on tam wygadywał, tylko dlatego, że się dobrze bawił, była straszna. I niesamowite jest to, że zobacz, że chyba od fatalnego <laughs> pytania zaczęliśmy, bo ja już cały chodzę na tym krześle, ja już naprawdę mam ochotę coś z tym zrobić.
już chodzisz, tak, tak. Ale dla mnie to jest zaskakujące, że wskazałeś akurat tę historię, bo ja bym pewnie wskazał inne.
No niewiarygodne. Ale co to by było u ciebie?
<laughs> Natomiast chcę powiedzieć też taką tutaj tak, nie dał się podpuścić, że taką ciekawostkę, nie wiem, czy jest sens o tym mówić, ale nie.
Aż się nie dał. <laughs> Mhm. Powiesz imię i nazwisko tego delikwenta? <laughs>
Ale no jest taki przypadek, że w trakcie wywiadu, który przeprowadzałem, zupełnie przypadkowo spotkaliśmy się na mieście.
Mhm. Przeszedł tego człowieka?
Nie, no my się spotkaliśmy przecież.
A, my się spotkaliśmy.
Pamiętasz to spotkanie?
A to była... Ona siedziała tam?
To była bohaterka tego rozdziału.
Aha, okej.
To była ta dziewczyna.
Bo ja też starając się jakby zapewnić dyskrecję temu wywiadowi, tak starałem się wyciągnąć, żeby nie było tak, żeby ktoś pomyślał, że my tam jakoś próbujemy anonimowość na przykład wpłynąć, bo ja nigdy nie wiem, kiedy ty się spotykasz z osobami, które chcą zostać anonimowe, a kiedy nie, więc tak starałem się nie zwracać uwagi na to.
No tak, ty sobie przechodziłeś. No to była właśnie Saba, ta dziewczyna.
A, tak, była, tak, rzeczywiście.
Ta piękna dziewczyna to była Saba.
To jest niewiarygodne, że taką duszę można skrzywdzić jakimiś strasznymi słowami i okropnym zachowaniem.
Niesamowita historia. <laughs>
Jak jeszcze też przeczytacie o tym, co się działo na lekcjach religii, zdaje się, nawet samej w sobie, co pani katechetka mówiła, to jest no, niewiarygodne. No, z panią katechetką nie mam aż tak poważnych emocji jak z tym aktorem, więc pani katechetki nie będę szukał, ale aktora myślę, że nadal tak.
Okej. No dobrze, no to był taki rozdział, który widzę dużo emocji wyzwolił w tobie.
Natomiast chciałbym cię jeszcze zapytać, zanim zacznę pytać oczywiście o wady tej książki, będą te pytania.
Mhm. Tak, to znaczy, powinieneś zacząć od cudowności tutaj.
Jako autor zaczynam od tych fajnych aspektów. Ciekaw jestem, która z historii była dla ciebie jakoś tak szczególnie ważna, istotna, może ważna, która może cię jakoś tak poruszyła szczególnie.
Mhm. Tego było sporo i każda z nich mnie trochę poruszyła na innym gdzieś gruncie i często mam tak, że w momencie, w którym sobie przypominam jakieś takie rzeczy, o na przykład mama niepełnosprawnego dziecka, to była jedna z najbardziej, bardziej hardkorowych rzeczy. Szukasz, patrzysz, czy ten rozdział w ogóle tutaj jest?
Jest, oczywiście, że jest. No, tutaj dokładnie.
Bo tak teraz się czuję odpytany.
Nie jestem niegrzeczna. Mówisz o tej historii.
Straszne, straszne. O, to jest ten moment, w którym na samą myśl mam ciarki. O, to jest coś, czego nie jestem w stanie zagrać. Myślę, że najlepsi hollywoodzcy aktorzy nie potrafią zagrać ciarek.
Fajnie, fajnie, że o tym powiedziałeś, bo to też była dla mnie taka szczególna historia.
Niewiarygodne to jest dla mnie. No właśnie, niech to nie będzie monologowy wywiad. Powiedz mi ty o swoich emocjach.
Ja coś powiem. To było spotkanie z Magdą.
Bo dobrze trafiłem, tak?
W sensie?
Że dla ciebie to też było coś mocnego.
Tak, tak. Na kilku poziomach. Ja miałem okazję odwiedzić Magdę. Ona mieszka na północy Polski, północny wschód.
Mhm.
I poznać Magdę, poznać jej córkę, która ma autyzm.
Mhm.
I właśnie zderzenie się z tym wszystkim i zobaczenie tego, dotknięcie było takim doświadczeniem, że wracałem później mocno przejęty i no, z takimi myślami, że człowiek naprawdę nie docenia miejsca, w którym się znajduje obecnie.
Mhm.
Byłem po prostu mocno poruszony.
Mhm.
Ale dla mnie ta historia była też ciekawa dlatego, że wiele się mówi o niepełnosprawności, wiele się mówi o autyzmie. Ja też miałem okazję robić duży materiał na kanał dotyczący autyzmu, widzowie pewnie kojarzą. Natomiast Magda była wyjątkowa, jest wyjątkowa dlatego, że poziom jej szczerości to jest jakiś apogeum i kosmos.
Tak, to jest właśnie to, w którym takie coś, że ktoś przestaje owijać w bawełnę, zaprasza cię w pełni do swojego świata i powie: nic przed tobą nie ukrywam. I ten rodzaj szczerości chyba u mnie wywołuje ciarki, dlatego że gdy weźmiemy sobie pod uwagę nawet samo to, z czym ona ma do czynienia, no to przecież i autyzm nie jest chorobą, jest rzeczywiście, my, wiesz, pozwalamy sobie używać słowa niepełnosprawności bardziej w takim znaczeniu, podejrzewam, że tak, w szerszym kontekście, że trzeba jednak taką osobą, akurat w tym konkretnym przypadku z takim spektrum, poświęcić dużo więcej uwagi.
W szerszym kontekście.
I my czasami koncentrujemy 100% myśli właśnie na tej osobie, w tym przypadku z autyzmem, zapominając o całym zapleczu i o tym, że ta mama ma swoje uczucia, ona chce spędzić czas wolny, chce się zaśmiać, chce iść do kina, a nie do końca nie może.
Dokładnie. Chce się z kimś umówić na randkę.
No to zobacz, no to jest niesamowite, to są non-stop ciarki u mnie i rzadko zdarza mi się sytuacja, że książka jest w stanie wywołać u mnie coś takiego.
Wspaniale, cieszę się, że tak było w tym przypadku. Nie wiem, czy warto to dodać, ale to też jest ciekawy wątek, że jest o tym mowa także w książce, że wspomniałeś słowo choroba.
Mhm.
Autyzm nie jest chorobą oficjalnie.
Tak.
Magda o tym wie, ale powiedziała, że ma to w dupie, bo dla niej jest.
Tak. Mhm.
Ma świadomość, że to zaburzenie, natomiast mając na uwadze to, jak bardzo poprzestawiał jej życie i jak głęboko dotknął nie tylko jej dziecko, jej córkę, ale też ją, jej mamę i tak dalej, i tak dalej, ona z premedytacją mówi o chorobie.
Mhm. Mhm. Tak, tak. I też trzeba starać się to zrozumieć. Tak się zastanawiam, po co jest w ogóle ten rozdział. I myślę sobie, że gdybym rzeczywiście był w jej położeniu, to znalazłbym jakiś taki rodzaj otuchy w tym wszystkim, że nie tylko ja na przykład mam takie myśli, że mam ochotę szarpnąć tym dzieckiem, kiedy już po raz setny nie reaguje na przykład na coś, co od niego chcę. Albo po drugiej stronie barykady myślę sobie, że gdybym był sąsiadem takich osób, to w końcu przestałbym mówić, że to dziecko jest niegrzeczne, albo nie słucha, albo dawał jakieś takie przedziwne i durne rady. Dlatego, wiesz, wspominam o tym nieprzypadkowo, bo ktoś może sobie pomyśleć, czy my czasami, pozwalam sobie użyć liczby mnogiej jako jednak pierwszy czytelnik, nie uprawiamy takiego kontrolowanego podglądactwa ubranego w ładną formę reportażu człowieka, który ma lekkie pióro. I oczywiście można do tego tak podejść, ale ja jednak cały czas gdzieś wierzę, że na samym końcu najbardziej wartościowym elementem tej książki będzie użyteczność. Co ty zrobisz z tą informacją, którą teraz poznałeś?
Ja co do tego, szczerze mówiąc, nie mam wątpliwości.
Mhm.
Miałem takie poczucie, właściwie przy okazji każdej historii, że ona jest po coś. I myślę, że przy okazji każdego z rozdziałów można by wskazać tę rzecz, po co ta historia została opowiedziana. Z całą pewnością nie po to, żeby wzbudzić sensację, choć te historie są sensacyjne, niektóre, natomiast nie po to powstały. I ja myślę, że też budowa tej książki i fakt, że na samym końcu występuje jakaś taka, nazwijmy to notką, czyli w końcu przestrzeń, gdzie ja mogę gdzieś tam wyrazić i powiedzieć, co ja o tym myślę.
Tak.
Tam właśnie starałem się wytłumaczyć, po co ta historia powstała. Jeśli mogę, jedno zdanie, bo muszę o tym powiedzieć, to też jest dla mnie takie szczególne i wiąże się z tym, o czym ty mówisz, tytuł tego rozdziału.
Mhm. Mhm.
Nie jestem niegrzeczna.
Mhm.
Kiedy rzucałem to hasło, moi bliscy mówili, że to z pewnością historia o jakiejś nastolatce, która być może prowadzi się zbyt swobodnie i tak dalej. Może to jest tekst dotyczący prostytucji, kto wie, nie jestem niegrzeczna. No a to jest tekst o właśnie dziewczynce kilkunastoletniej, która ma autyzm i nie jest niegrzeczna, bo wiele osób, które nie mają pojęcia, na czym ten autyzm polega, z czym się wiąże, jak wygląda, właśnie postrzega te osoby jako niegrzeczne, bo na przykład wrzeszczą na środku supermarketu, wywalają rzeczy z półki do koszyka, czy coś takiego.
Tak. Mhm.
Więc to jest tekst absolutnie otwierający oczy na tę rzeczywistość.
No nie głupi jest ten tytuł. Chociaż, a czy my możemy tak trochę uchylać rąbka tajemnicy powstaniu i procesowi tem?
No śmiało, po to jesteś.
Bo bardzo był duży problem, słuchajcie, z tym tytułem.
Z tytułem oczywiście.
Dlatego, że bardzo długo trwało, zanim w ogóle to trafiło na okładkę i trzeba było w krótkim zdaniu, nawet krócej niż w zdaniu, wyrazić, o co w ogóle w tym chodzi. I rzeczywiście dać jednoznacznie do zrozumienia, że czytając tę książkę, ty nie jesteś podglądaczem, tylko ty masz wyciągnąć jakieś wnioski i być może otworzyć oczy, chociaż bardzo mi się podobało to, że ty sam w pewien sposób skrytykowałeś ten tytuł, mimo to, że on pochodził od ciebie.
Od mojej żony.
A, no to widzisz, to jakby tym bardziej, Weronika, ukłony i bardzo ci dziękujemy za to, że jakby trafiłaś w punkt idealnie, ze względu na to, że ty powiedziałeś, czy to nie jest czasami takie buńczuczne, że ja będę chciał otwierać oczy.
To ona wymyśliła. <laughs>
I pamiętam takie zwątpienie w zakresie tego. Powiedziałem, no nie, bo ja jako czytelnik tej książki nie miałem pojęcia o masie spraw i realnie te oczy zostały otwarte.
No to cieszę się, że ci się podoba tytuł. <laughs>
Skromność cię chciała pokonać po raz kolejny.
Tak, nie, ja myślę, że to jest taki fajny wspólny mianownik dla tych historii i jest to może jakaś definicja przesłania, jakie ma nieść, przynajmniej w założeniu, ta książka.
Tak. To jest też bardzo ciekawe, jak się zupełnie inaczej czuję w tych krzesełkach, w których siedzimy. Bo ja tak staram się zawsze tak mówić szybko, intensywnie, a teraz mam wrażenie, że tak trochę wchodzę w rolę takiego gościa, który będzie opowiadał o swoim życiu i zawsze mi się marzyło, żeby siedzieć w tych krzesłach, ale nigdy nie miałem jakiejś takiej mocnej historii do tego, żeby opowiedzieć.
Chcesz o tym pogadać? Tak ci się wydawało.
No tak. No jak tutaj ustaliliśmy przed, że mogę jedynie powiedzieć, że jak byłem nastolatkiem, to byłem ofiarą samogwałtu, no ale kto nie był, więc można by było powiedzieć, że no nie mam za dużo do opowiedzenia, więc cieszę się, że zrobiliśmy tę książkę, żeby mógł być.
Ale dzisiaj może o książce.
Tak.
Żeby było uczciwie
Tak.
i fair w stosunku do widzów, pogadajmy także o wadach tej książki. Co ci się w niej nie podoba?
O Jezu, ja nie wiem, czy my mamy tyle czasu, <laughs> bo to jest bardzo dużo.
<laughs> Faktycznie, liczba mnoga jest niepotrzebna. O wadzie <laughs> tej książki.
<laughs> Tak, o bazie.
Ja lubię taką daleko idącą uczciwość i wywlokę na światło dzienne coś, co od samego początku mówiłem, że jest źle i teraz jest okej, ale dalej gdzieś mnie to trochę martwi. Dlatego, że ja mam cały czas wrażenie, że skala wielkości tekstu, w której to ty wyrażasz swoje zdanie, ty jesteś oceniający, jest za mała w relacji do tego pięknego reportażu, który jest całością, bo sam powiedziałeś, że na samym końcu jest coś takiego jak notka i faktycznie tam są myśli Rafała w zakresie tego, jakie są twoje emocje, odczucia do tej rozmowy. I mam wrażenie, że to jest rzecz, która jest super, bo nie jesteś sobie w stanie na to pozwolić w momencie, w którym tutaj odpytujesz kogoś.
Tak.
Bo nie jest tak, że ktoś sobie wychodzi i teraz mówisz do widzów, to teraz jak już tak sobie siedzimy razem, to teraz obgadajmy tą osobę i teraz wam powiem, co ja naprawdę o niej myślę. W książce to jest i to jest świetne. Ja cały czas mam poczucie, że tego jest dla mnie za mało, że u ciebie jest tak, że tam kipi coś mocnego.
Za mało? Okej.
Na przykład miałem do ciebie trochę za złe, że ty nie byłeś w tej notce tak bardzo wkurzony sprawą Saby, jak ja byłem, albo przynajmniej jeśli byłeś wkurzony, to ładnie opisałeś. I ja po prostu uwielbiam słuchać twojego zdania, bo to jest tak, że ty często jesteś w stanie wrzucić taką jedną kwestię, o której ja nigdy w życiu nie pomyślałem i ja zawsze mam taki niedosyt tego. Powiem ci konkretny przykład. Po wywiadzie, który ostatecznie zamienił się w reportaż z Agnieszką, nacjonalistką, ja byłem w szoku, dlatego że sam mam też w niektórych tematach skrajnie inne poglądy niż Agnieszka. Na przykład jestem oburzony tym, co ona mówi o osobach LGBT i mam z tym bardzo duży problem, ale z drugiej strony było dla mnie to takie o tyle ciekawe, że poznałem lepiej ten świat. Jestem w stanie zrozumieć, dlaczego Agnieszka nosi odzież patriotyczną. To jest niesamowicie ciekawa argumentacja, wielki tatuaż, który używa.
Wielki tatuaż, Wielka Polska.
Dlaczego ona w ogóle została ratowniczką medyczną? To jest niewiarygodne. To jakby motywacja, jak mogę ze względu na to, że kocham bardzo swoją ojczyznę i wybieram zawód, super. I ja Agnieszkę bardzo polubiłem na koniec tego. I co mi Rafał pisze? No to już zdradzę zdanie, że ten reportaż nie jest próbą ocieplenia takiego wizerunku w ogóle nacjonalistów, tylko chęcią przedstawienia tych argumentów po to, żeby się pojawiły w dyskusji i żeby się spotkać i żeby się wzajemnie
Się gdzieś spotkać. Mhm.
gdzieś rzeczywiście wysłuchać. I to było super, bo ja wtedy pomyślałem, oj, rzeczywiście, trochę za daleko poszedłem w tej miłości do tego.
Mhm.
Ja jednak cały czas mam swoje własne poglądy, otworzyłeś mi oczy, ale niech to mi da jakąś naukę, a niech to nie zaciemni mojego obrazu. I to było super. Gdybyś tego nie napisał, to myślę, że mój odbiór tego wywiadu byłby zupełnie inny.
Mhm.
Więc jeśli mogę się do czegokolwiek doczepić, to jest to, że marzy mi się taka książka, być może następna, w której to ty mi opowiesz, coś, co tam buzuje w środku. Bo to jest tak, że pan Rafał sobie siedzi grzecznie tutaj, kiwa głową i ma taką niesamowitą aparycję, że ja mam ochotę ci opowiedzieć o wszystkich najgorszych sekretach mojego <laughs> życia, które tutaj są, gdzie jest to ciało zakopane, no wszystko, masa, masa rzeczy.
Mhm.
Ale ja wiem, że tam jest jakiś taki rodzaj wrzenia.
Mega, mega, mega ciekawe jest dla mnie to, co mówisz. Natomiast ja oczywiście świadomie pozostałem przy tej formule, bo wydaje mi się, na przykładzie Agnieszki, nacjonalistki, to byłoby bardzo łatwe napisać tekst, w którym będę punktował, z tym się nie zgadzam, tu uważam, że się myli, a może jest głupia, może niedojrzała i tak dalej. No ale kim ja jestem, żeby tak ją oceniać? Wydaje mi się, że dużo ciekawsze i bardziej wartościowe było to, że ja jakoś próbowałem wejść w jej świat nie po to, żeby usprawiedliwiać jej niechęć do osób LGBT. Absolutnie nie. Ale mi się wydaje, że żyjemy już w takich czasach, że jesteśmy tak podzieleni, że te rowy są tak głębokie, że kopanie głębszych po prostu nie ma sensu.
Okej.
Więc wyszedłem z założenia, że ja spróbuję się jakoś przybliżyć, poznać jej rzeczywistość, żeby jakoś to pojąć, wiedzieć, jak się dogadać z Agnieszką. Zaskakujące dla mnie było także to, że pomimo tego, że gadaliśmy przez wiele godzin i nie zgadzaliśmy się w wielu kwestiach, my się ze sobą dogadaliśmy. Ja myślę, że się nawet delikatnie polubiliśmy, może nawet nie delikatnie, co też było dla mnie ciekawym doświadczeniem. Bo gdybyś powiedział mi, że chcesz mnie poznać z koleżanką nacjonalistką, prawdopodobnie wcześniej powiedziałbym nie, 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 dzięki. Dzisiaj wiem, że to może być też fajna, ciekawa osoba. I w ogóle sam fakt, że Agnieszka zawodowo ratuje ludzkie życie, jest ratowniczką medyczną, nagle ci zaburza ten taki, wiesz, twój stereotyp myślenia, że jeśli się z kimś nie zgadzasz światopoglądowo, to to jest koniecznie zły człowiek. Nie, no nie można tak powiedzieć o Agnieszce, bo to jest osoba, która nie tylko te życia ratuje, ale też oddaje krew, angażuje się w jakieś akcje charytatywne i nagle się okazuje, że ta rzeczywistość nie jest taka oczywista, że ten świat jest bardziej różnorodny.
Tak, więc resuscytacja.
I ja chciałem, dlatego chciałem to, wiesz, w miarę uczciwie, na ile jestem w stanie oddać.
Mhm.
No a swoją ocenę zostawiłem na koniec i oddzieliłem ją, dlatego ta formuła notki. Ale przyjmuję uwagę i na pewno będę rozważał ewentualnie na przyszłość.
No i właśnie, i najśmieszniejsze jest to, że możesz pewnego dnia obudzić się, otworzyć oczy, skoro mówimy o tym tytule, odzyskać przytomność i życie i widzisz, że resuscytację przeprowadza ci ktoś, kto ma napisane tutaj Wielka Polska, więc to jest dla mnie o tyle niezwykłe, że wiesz, ja myślałem, że parę rzeczy mnie już w życiu nie zdziwi, tym bardziej, że ja ci się muszę przyznać i wam również, że ja też jestem oddanym fanem sam tego kanału i myślę, że większość rozmów oglądałem, dlatego ja mam dość nieźle otwarte oczy.
Ale jak się okazało, w książce są zupełnie inne rzeczy. To są 100% nowego materiału.
No właśnie, wiele osób, świetnie, że o tym mówisz, bo wiele osób pyta i myśli, że to są wywiady z kanału.
Mhm. No nie, nie. Zacznijmy od tego, że to nie są po pierwsze wywiady, tylko to są reportaże, które mam wrażenie, że trochę przynajmniej ja jako fan i kanału, i książki daje mi to możliwość jeszcze głębszego wejścia w ten świat, bo ty mi opisujesz okoliczności spotkania, jak wygląda na przykład ta rzecz, tak.
No z całą pewnością, kiedy mamy wywiad, no to gadamy powiedzmy przez 20-30 minut i to, co zostało powiedziane, wchodzi.
Tak.
Na okoliczność książki pracuje się zupełnie inaczej, ponieważ gadamy ze sobą czasem cały dzień i wyciągamy z tej historii rzeczy najistotniejsze, więc to już inaczej wygląda.
No to prawda. Tak, jest inaczej, więc nie dość, że jest inna forma, to są zupełnie inne osoby. Ja cały czas mam takie trochę poczucie, że właśnie znając twój kanał, to że tu są jednak mocniejsze rzeczy, a nawet jeśli one nie są mocniejsze, to może mocniejsze są ze względu na to, że to są zupełnie nowe rozmowy, które mają trochę inną funkcję. Bo ja nie wiem, ale to być może to jest pytanie do ciebie, więc teraz się chwilę rolami odwrócimy.
Mhm. Chcesz się przesiąść, czy nie?
Nie, nie, jakby tu jest mi dobrze i wygodnie.
Nie, <laughs> okej.
Nieprawda, te krzesła są fatalne, ale to być może jest sekret tego programu, że wiesz, chcesz z siebie wydusić. Czy to jest tak, że ty rozmawiając z kimś, na koniec tej rozmowy też chcesz otworzyć oczy państwu?
No tak, absolutnie. Ja myślę, że to będzie akurat chyba jedyna rzecz, jaka łączy książkę z wywiadami, że ani książka, ani wywiady nie są tylko po to, żeby było sensacyjnie i ciekawie, ale no ja staram się przynajmniej, żeby każdy z nich, a na pewno tak jest w przypadku książki, no był po coś, żeby miał, nie chcę używać tego słowa, bo jest wyświechtane, jakąś misyjność, ale tak, jest to moja ambicja, żeby właśnie nie było tylko ciekawie, ale też żeby to było pożyteczne dla kogoś, żeby ktoś mógł na tym skorzystać. No i z całą pewnością tak jest w przypadku tych tekstów. Chcę cię zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo tak się przyjęło i to myślę jest ciekawy wątek, że większość książek, może w zasadzie wszystkie, chwilę po premierze, która już na dniach się wydarzy, no ich cena spada o 10, 20, czasem 50%.
Mhm.
Ty zapowiedziałeś mi na samym początku, jako wydawca tej książki, że absolutnie tak nie będzie, żebym się na to nastawił i przygotował i z tym pogodził mentalnie, że cena tej książki nigdy się nie zmieni. O co chodzi? Dlaczego?
Mi też zdarza się pisać książki i wydaje mi się, że Nie jestem sobie w stanie wyobrazić gorszej sytuacji, jak wtedy, kiedy sobie idę i robię sobotnie zakupy w dyskoncie i w dziale między tak, ziemniaki, cebulę, tutaj artykuły ogrodnicze, a po środku są jakieś tam sponiewierane książki w jakimś koszu, które są już przecenione o tam 60%.
Kupujesz ziemniaki, cebulę.
To dalej jest dobra treść, ale jednak wartość tego i okoliczności są dużo mniejsze. Nie chcę tego zrobić także innym autorom, ale wydaje mi się, że przede wszystkim nie chcę zrobić czytelnikom takiego klasycznego podejścia nie fair, w którym osoby, które są najbardziej zainteresowane zakupem jakiejś książki, w rozumieniu twoi na przykład najwięksi entuzjaści, no to oni czekali na to albo rzucili od razu się do zakupu.
No właśnie.
To dlaczego te osoby mają kupić książkę drożej, skoro ona za chwileczkę zostanie przeceniona, a najlepszy interes na tym robią właśnie takie osoby, które trafiają na tę książkę z przypadku, bo właśnie ją gdzieś tam w dyskoncie zobaczą. Akurat w tym przypadku to nie jest problemem, bo my książki sprzedajemy wyłącznie w internecie, ale powiedzmy, że chodzi mi o samą ideę. Chcemy podziękować i ukłonić się w stronę tych osób, które kupują książkę w pierwszej kolejności, stąd twoja boląca ręka po podpisywaniu w magazynie.
Czyli wiele tysięcy złożonych podpisów, ale też
Tak. I stąd też darmowa przesyłka kurierska właśnie w ramach podziękowania, którą mamy aż do czasu oficjalnej premiery, czyli do 20 listopada do 23:59.
do godziny 23:59.
Tak. Brzmi jak finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, trochę tak jest, bo wtedy będziemy rzeczywiście odliczali te ostatnie chwile, więc to jest taki dobry moment na to, żeby tę książkę kupić. Oczywiście później dalej będzie można kupić nadal w regularnej cenie.
Ale zdecydowanie najwięcej korzyści czytelnik ma, kupując ją do 20 listopada, do godziny 23:59.
23:59, tak.
Nauczyłem się tej kwestii.
<laughs>
No dobrze. Chciałbym na koniec zapytać o to, tak podsumowując, dla kogo to jest książka, ale może ciekawiej będzie, jeśli zapytam cię o to, dla kogo to nie jest książka.
Dla kogo ona nie jest? Wydaje mi się, że taki klasyczny, socjalistyczny beton jak wujek Radek to jest dobry przykład osoby, która moim zdaniem się słabo by odnalazła.
No nie podobało mu się, widzieliśmy.
Osoba, która... Tak, no to on nie chce otwierać oczu. <laughs> I to jest tak, że to są osoby, które są tak bardzo w swoich schematach i w swoich przemyśleniach zakorzenione, że to jest niezwykle trudne. Ja nie wiem, czy ty masz takie osoby w swoim otoczeniu. Ja znam takich ludzi i chociaż być może to jest taki ostatni but w drzwi, które oni mogą jednak włożyć, żeby zmienić zdanie, ale rzeczywiście jest to raczej dla osób trochę bardziej otwartych światopoglądowo i na pewno nie takich, którzy zarzucą ci, że ty próbujesz malować trawnik na zielono albo działasz na zlecenie rządu światowego po to, żeby ocieplić wizerunki osób LGBT na przykład, czy osób, które mają jakieś przeróżne problemy w życiu. A jest jeszcze jedna taka kategoria, teraz sobie skojarzyłem, że raczej nie zalecałbym tej książki dzieciom, osobom bardzo wrażliwym.
No tak, tak.
Bo no skoro u mnie to wywołuje do dzisiaj ciarki, jak rozmawiamy, a ja jestem zepsuty i straszny, wypalony wewnętrznie, bez jakiegokolwiek etosu i emocji, no to sobie pomyślcie, co by było w przypadku, nie wiem, wrażliwego dziecka.
A jesteś tak zepsuty?
Wydaje mi się, że jesteśmy w stanie znaleźć lepszy prezent pod choinkę dla takiego dziecka niż Otwórz oczy. Chociaż dla całej reszty super. Chciałbym dostać twoją książkę w prezencie i mówię to szczerze i ostrzegam moich bliskich, że to będzie jedna z książek, które na pewno dostaniecie.
Myślę, że da się to załatwić.
Tak, tak.
Dziękuję Ci, że wpadłeś, dziękuję za spotkanie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję.
Zostało już tylko kilka godzin, aby załapać się na przedsprzedaż książki. Jeszcze zdążysz. Wejdź na oczy.altenberg.pl i zamów swój egzemplarz.